Przez jakiś czas prowadziłam instytut w Warszawie. Prywatny ośrodek badawczy zajmujący się dostarczaniem takich rozwiązań trenowania umysłu dla wybitnych jednostek. Pracowałam z Davidem Hansonem, to jest twórcą robota Sofia, Mark Buckley, który jest mówcą światowym i działa na rzecz zrównoważonego rozwoju. Też Luciano Bueno, to jest geniusz z Doliny Krzemowej. Geniusz. On generalnie stworzył fabryki produkujące żywność z komórek, nie z rolnictwa.
Gdzie na nich wszystkich trafiłaś? W jaki sposób nawiązałaś z nimi kontakt?
Tak, to instytut był na tyle ciekawą, międzynarodową placówką, że ściągał takie osoby. I pracowałam też z ludźmi, którzy po prostu tam przyszli pracować ze swoim umysłem. To, co mi się to udało tam zaobserwować, to to, że w zasadzie każdy z nas ma swój wyjątkowy potencjał. I to widać, jak mierzysz fale mózgowe, rozmawiasz z tą osobą, trenujesz z nią, widzisz, jak to wszystko tam się budzi i rozwija. Każdy z nas ma unikatowy potencjał. Zaczęłam się zastanawiać, dlaczego jedne jednostki mogą osiągać tak wiele a inne nie.
więcej,
No i wyszło dosyć prosto. Te jednostki, które osiągają szczyt swojego potencjału i robią naprawdę niesamowite, wyjątkowe, światowe rzeczy, one się nie dają ściągnąć ze swojej ścieżki.
Tak?
Nie ulegają.